Już po raz siódmy mieszkańcy Olsztynka będą wspólnie decydować o zagospodarowaniu ich miasta. 24 października rusza głosowanie na projekty Olsztyneckiego Budżetu Obywatelskiego na 2023 rok.
Zostały wybrane cztery projekty do głosowania i te projekty dotyczą też podobnie jak w latach poprzednich, między innymi sceny letniej na plaży miejskiej w Olsztynku, czyli rozwijamy trochę plażę. Kontynuację ścieżki pieszo-rowerowej. Pierwszy etap jest realizowany w tym roku i to jest projekt też z budżetu obywatelskiego wybrany w zeszłym roku z Olsztynka w stronę Sudwy. Mamy także doposażenie OSP Olsztynek w taką przyczepę edukacyjno-wychowawczą dla młodzieży i jest też projekt placu zabaw na jednym z osiedli.
Pula środków z budżetu Olsztynka do wykorzystania w ramach OBO wynosi 300 tysięcy złotych. Każdy z projektów zaplanowany jest na kwotę 150 tysięcy złotych, zatem dwa z nich, które otrzymają najwięcej głosów poparcia, doczekają się realizacji. Podobnie było w poprzednich edycjach. Przykładowo w ramach Olsztyneckiego Budżetu Obywatelskiego na 2021 rok zrealizowano projekt Czas na plażę miejską. Już teren przy Jeziorze Jemiołowskim zyskał nowe, zachęcające do wypoczynku oblicze, a jest szansa na więcej.
Może w przyszłości będzie taka możliwość, że to będzie pewne jakieś centrum wypoczynku dla mieszkańców Olsztynka. W tej chwili zostały wyremontowane pomosty, zrobiona jest plaża, powstały tam dodatkowe elementy na tym placu. No i kolejny projekt obecny, który będzie przewidywał właśnie taką scenę letnią, która da szansę na kolejne jakieś działania kulturalne i rozrywkowe, wypoczynkowe.
A że kultura nie jest mieszkańcom Olsztynka obojętna, świadczyć może kompleksowa modernizacja kina Grunwald. Uratowanie tego lokalnego, ale jak podkreśla dyrektor Miejskiego Domu Kultury, obdarzonego duszą kina, może być powodem do satysfakcji nie tylko dla mieszkańców Olsztynka. Na seanse filmowe i inne wydarzenia kulturalne mogą tu przyjeżdżać mieszkańcy okolicznych miejscowości, gdzie kin nie było bądź uległy likwidacji. W uratowaniu kina Grunwald pomogła zakończona sukcesem cyfryzacja.
Potem postanowiliśmy skorzystać z możliwości funduszu OBO. Dzięki pasjonatom właściwie i dzięki pomocy byłego radnego, pana Roberta Waraksy, który jest w tej chwili burmistrzem, złożyliśmy tak naprawdę w sumie trzy wnioski, czyli do PISF-u, do OBO pierwszej edycji i nastąpiła wymiana i modernizacja sali kinowej, a potem druga edycja w ubiegłym roku na toalety, na kasę, przebudowę foyer No i dzięki temu mamy to kino, możemy się cieszyć.
Powodów do satysfakcji nie brakuje też strażakom z Ochotniczej Straży Pożarnej. Dzięki realizacji OBO 2021 blisko 30 strażaków ochotników zyskało kompletny, z najwyższej półki ubiór bojowy, który w połączeniu z nowoczesnymi pralnicami zapewnia bezpieczeństwo strażakom podczas i po akcjach ratunkowych.
Mamy sprzęt, który służy nam jako do działania, ale mieszkańcom po to, żeby ich ratować.
Nie tylko ratować. Strażacy są widoczni na festynach rodzinnych, co roku organizują Strażacki Dzień Dziecka, a jedną z atrakcji jest, zakupiony również dzięki OBO, imponujący dmuchaniec.
Jest to duża taka dmuchana skocznia z przeszkodami, typowo strażacka. Tam, że dzieci mogą się bawić, a również mamy namiot, w którym pokazujemy udzielanie pierwszej pomocy. Także jest to związane też z edukacją dzieci i młodzieży.
Głosowanie na projekty Olsztyneckiego Budżetu Obywatelskiego potrwa od 24 października do 3 listopada w 5 punktach na terenie miasta, również w szkołach.
Przypominam, że w Olsztynku nie ma kryterium wiekowego. Może głosować każdy mieszkaniec Olsztynka bez względu na wiek. Natomiast jest oczywiście możliwość zagłosowania online. Będą dostępne projekty w internecie i tam też będzie można przyznać do 5 punktów.
Szczegółowe informacje dotyczące zgłoszonych projektów, warunków głosowania i miejsc, w których można oddać głos, znajdą Państwo na stronie internetowej oboolsztynek.pl.